W tym teście sprawdziliśmy dla Was nie tylko zużycie paliwa według komputera pokładowego, ale także o ile przekłamuje on rzeczywiste spalanie. Zatankowaliśmy w trasie dwa razy do pełna i porównaliśmy wynik obliczony pod drugim dystrybutorem z wynikiem wskazanym przez komputer pokładowy. Liczby widzicie na ekranie.
Teraz pora na klasyczny test spalania Peugeota pięć tysięcy osiem. Tempomat ustawiony mamy na dziewięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Stars daje równą dziewięćdziesiątkę. I na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi cztery i cztery. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy dziewięćdziesięciu wyniosło cztery i osiem. Tym razem tempomat ustawiony mamy na sto czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Stars daje równą sto czterdzieści. Na obrotomierzu widzimy około dwa tysiące sto obrotów na minutę i na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi osiem litrów. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy stu czterdziestu wyniosło osiem i trzy. Spalanie na zimnym silniku po pierwszym kilometrze siedemnaście i cztery, po dwóch kilometrach czternaście i dwa i po trzech kilometrach dziesięć i sześć. Spokojna jazda po mieście siedem i jeden. Dynamiczna jazda po mieście jedenaście i trzy.